Dla mieszkańców Buntowa, Bułgowa oraz Sławianowa przemieszczanie się po tym prawie pięciokilometrowym odcinku drogi to chleb powszedni. A to najkrótsza trasa, aby dojechać do Krajenki.
Nie dość, że pan zjedzie w jedną dziurę, to wjedzie pan w drugą dziurę. Tak samochody to są marne szanse, a rowerem to już w ogóle. A wyminąć się zimową porą, to musi jeden y, samochód zjechać na pobocze, żeby z naprzeciwka samochód przejechał.
Dziury są i na te pobocze jest głębiej, nie? Jak takim małym samochodem i duży, no to wiadomo, że to może moment, nie? Nieuwagi i już jest wypadek. Ale to się prędzej nie zdarzy, nie będą robić, aż się zdarzy faktycznie wypadek.
Szczególnie niebezpieczna dla kierowców jest część wiodąca przez Las Krajeński. Są odcinki, na których na całej szerokości jezdni są dziury. Nie sposób ich ominąć. Co prawda pod koniec ubiegłego roku na odcinku od Buntowa do Lasu Krajeńskiego poszerzono drogę, ale
Są dziury w nowej nakładce, to jeszcze stara część asfaltu jest rozsypana, także na pewnych odcinkach ta droga jest totalnie nieprzejezdna.
póki co mieszkańcy nie mają co liczyć na kompleksową naprawę drogi. Obecnie powiat złotowski realizuje dwie duże inwestycje. To modernizacja drogi w okolicach Rudnej oraz budowa chodnika w Świętej.
Że te projekty, które zostały rozpoczęte, muszą być realizowane, a z nowych projektów, które będą rozpoczęte, to ta droga na pewno jest priorytetowa i pierwsza do realizacji.
Oczywiście w momencie pozyskania przez powiat złotowski zewnętrznego finansowania tej inwestycji, a koszt nałożenia nowej nakładki drogowej tego około pięciokilometrowego odcinka to ponad cztery miliony złotych. Za to kierowcom jak zwykle nie pozostało nic innego jak uzbroić się w cierpliwość.